Tak na własnym przykładzie rozumiałem to, co czytałem. Rozumiałem, jak ciało podąża przeciwko duchowi, a duch przeciw ciału. Ja wprawdzie byłem w jednym i drugim, lecz bardziej tkwiłem w tym, co sobie pochwalałem, niż to, w co sobie ganiłem. Tam już zresztą nie ja byłem, bo przeważnie raczej cierpiałem wbrew woli, niż z własnej woli czyniłem. Mimo to jednak nauk stał się dla mnie trudniejszy do zwalczenia, ponieważ doszedłem tam, dokąd dość nie chciałem. I któż mógłby podnieść słuszny sprzeciw, gdy grzesznika ściga sprawiedliwa kara? Nie miałem już owej wymówki, jaką się przedtem zasłaniałem, że dlatego nie służę ci jeszcze wzgardziwszy światem, ponieważ nie mam jeszcze pewnego poznania prawdy, już bowiem i ona była dla mnie pewna. Ja natomiast, przywiązany jeszcze do ziemi, zbraniałem się stanąć w szeregu bojowników. I tak się zlękałem być wolnym od wszelkich przeszkód, jak należało się obawiać, by się w nie nie uwikłać.